Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen, rajskie życie w Kurniku, życie na filipińskiej prowincji. Zapraszam na odcinek opowieści dziwnej treści. Jak zawsze odpowiadamy na pytania. Pierwsze. Pewnie Mario chce wywołać zazdrość u Danusi takim wstępem, bo przejrzał jej telefon. Nie, nie przeglądam Daniki telefonu. A ten klip, który wstawiłem, to miałem go tam wstawić w sumie w tym momencie, jak mówiłem, że kiedyś montowałem na Daydream Vlog fajniejsze filmy, nie? Ale w sumie wyrzuciłem stamtąd i to wstawiłem na początku, nie? Dużo jest takich, w ogóle dostęp do tych filmów <laughs> Daydream Vlog to mają moi patroni. Myślałem, czy czasem nie wstawić na rajskie życie w Kurniku coś jak, nie wiem, jak wehikuł czasu, wstawić te filmy z nieopublikowane filmy z Daydream Vlog, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo to no chyba to nie jest dobry pomysł. <laughs> Tak sobie myślę. No, tym bardziej, że tam z innymi dziewczynami biegam, także... Panie Mariuszu, panu się nie spieszy, ale teściowa pewnie nie może się doczekać waszej wyprowadzki. Ja doskonale rozumiem tą kobietę. Eugeniusz. Ona chce już odpocząć od was. Wiesz co, no tak nie wiem do końca, Eugeniusz, czy jest tak jak mówisz, tym bardziej, że jej synulek kochany to już w zasadzie chyba nie mieszka tu, tak mi się wydaje, no bo mieszka u siostry teraz. Tam poszedł na utrzymanie do siostry. To zobaczył, że skończyły się rarytasy, internetu nie ma, lodówka pusta i poszedł do siostry. Oni właśnie tak Filipińczycy mają, że wiecie co, właśnie to jest ta różnica, ale nie mogę powiedzieć, że wszyscy, nie? Ale dużo na tych prowincjach Filipińczyków właśnie myśli takimi kategoriami, nie? Wiecie, my, jak na przykład, nie wiem, mamy potrzebę zarobić jakieś pieniądze, czy poprawić sobie życie trochę, coś kupić, nie wiem, jakieś plany się stworzą i trzeba je zrealizować, no to wiadomo, że trzeba wziąć się za robotę, więc my mamy tak w naturze, tak byliśmy chowani, że po prostu idziemy do pracy i zarabiamy te pieniądze, które nam są potrzebne, nie? A Filipińczycy, oni w sumie za wiele Do życia nie potrzebują, żeby tylko jedzenie było. Do pracy tak nie bardzo. Ta nowa generacja tych młodych chłopaków teraz, nie? Bo to tak się nie rwie za bardzo. Ale też nie mogę powiedzieć wszyscy, no bo różni są ludzie, tak? Jedni są bardzo pracowici, a inni nie, ale no ja tutaj jak mieszkam między nimi na tej wiosce, to widzę, że no tak słabo to im wychodzi, nie? Więc na przykład sytuacja Bandona, na nim mogę się tutaj oprzeć teraz, że zobaczył, że się skończyło wszystko, że już nie jest tak, jak było kiedyś, tak, więc idę do siostry, tak, teraz niech siostra mnie poutrzymuje trochę, nie? A jak siostra będzie miała go już dość, to pójdzie do drugiej siostry. Od drugiej siostry pójdzie tu, do kurnika wróci, nie? <clears throat> No, tak to wygląda. Niby pojechał na wakacje, ale to nie są wakacje. To jest po prostu zmiana miejsca zamieszkania, nie? Żeby teraz siostra trochę go poutrzymywała, bo po co on ma iść do pracy, jak każdy mu jedzenie daje. On tak powiedział tutaj, że on przetrwa. I on tak mi powiedział, jak ja z nim rozmawiałem. Że on nie potrzebuje nic od nas, że on przetrwa. No tak, bo on pójdzie do jednej siostry. Siostra mu da, jak nie, to pójdzie do drugiej. Jak mu siostra jedna i druga nie da, no to pójdzie do sąsiadki. Albo sąsiada i każdy mu da, nie? I on całe życie może tak nie pracować i chodzić po ludziach, po siostrach i tak przeżyje sobie, nie? I właśnie to, do czego zmierzam, że my jesteśmy, tak jak powiedziałem, tacy, że jak trzeba się ogarnąć, to się ogarniamy, idziemy do pracy i zarabiamy na to swoje życie i tam potrzeby rodziny i tak dalej. O, nie. No. Najważniejsze dla nich to jest jedzenie. To jest priorytet. Jak będzie miał jedzenie i będzie miał internet, to do roboty nie pójdzie. Nowa generacja <clears throat> młodych Filipińczyków, bo na wiosce, bo ci starsi to są bardzo pracowici ludzie, to ludzie mają, powiem wam naprawdę szczerze, po 60, 70, 80 lat tutaj i w polu ryżowym ciężko zasuwają i nic nie narzekają, się cieszą, że mogą przynieść ryż do domu, nie? A ci młodzi są po prostu tacy, takie dwie lewe ręce do roboty. Ale mówię, też nie wszyscy, nie?
Jest bardzo dużo Filipińczyków, którzy chcą pracować. Chociażby na przykład ten kuzyn, on też z boku tu jest, nie? Daniki. On pracuje z jednej pracy do drugiej. Pamiętacie ta dziewczyna, która się ostatnio przewijała, co pojechała z nami tam 2 razy do tego domu, do Balilihan? Ona też pracowała gdzieś na Panglao. Tam się praca skończyła, to następnego dnia sobie znalazła nową robotę i ona tam pracuje. Ona tylko tu przyjechała na kilka dni na wakacje, do rodziny wróciła, tak, odpocząć od pracy, miała wolne. A tak to jak ktoś chce pracować na Filipinach, to pracuje. Zresztą w Polsce też tak zawsze było, że kto chciał pracować, to pracował. Hej Mario, ile ten domek ma metrów? Wiesz co? Jeden pokój ma 9 metrów, drugi ma 8 coś. No ale załóżmy, niech mają 18. Ten pokój tam to ma... Wiecie co, ten cały domek to może mieć z 50 metrów. Bo mi się wydaje, że ten salon to ma za 30 metrów. Malutki jest, nie jest duży. Mam te wymiary gdzieś, no, musiałbym spojrzeć. Czekaj, coś pominąłem tu? Nie. Witaj Mario, lepiej cię ubrać niż żywić. Kurde blaszka. Jak zjadłeś całą pizzę? Nie zjadłem całej pizzy, tylko parę kawałków dostałem, już przestańcie. Pisze, i taki obiad w domu z 2 kotletami. No i co z tego? Ludzie kochani, ja mam 1,72 m wzrostu i 100 kg wagi. Jestem kawał chłopa. Ja potrzebuję zjeść. A tym bardziej ja 2 razy dziennie jem. Ja jem śniadanie rano i potem wieczorem o 7, 6, 7 obiad. To jest wszystko, co ja jem. Czasami jak z Daniką gdzieś jedziemy, no to tam opędzluję jakiś lunch, jak ona je, to mi się też zdarzy, nie? Ale z reguły to nie jem tego, nie? Tylko śniadanie i obiad. I to źle, bo się powinno jeść co 3 godziny. Troszeczkę, ale co 3 godziny. Wtedy by człowiek schudł. To jak to się tobie zmieściło, no kochana, ty nie znasz moich możliwości. Uuu.
Ja potrafię zjeść. Uwierz mi. Ale smacznego, dziękuję. Jutro na południe może się zwleczysz. Może. Zobaczymy, co życie przyniesie. Jutro będzie jutro. Nie wiem. Dobra, to już było. Mariusz, jak skończysz ten dom i się wprowadzicie, to zapiszę chyba ten dzień w kalendarzu. Małgorzata. Kup sobie szampana, bo ja sobie też kupię. Będziemy pić razem szampana. Nie? Mario, drzwi bardzo ładnie wyglądają. A dziękuję bardzo. W ogóle robi się pięknie. Dziękuję bardzo. Widzicie, jakie piękne komentarze? Przepięknie macie, jak ja nie mogę się nacieszyć widokiem. Ciągle was oglądam z podziękowaniem. To moja membership na YouTubie, moja patronka Marianna. Pozdrawiamy, Marianna. Tak super drzwi, już umiesz, dasz radę, robota możesz, ale te drzwi są warte tego. No ładne drzwi, no. Nawet właścicielka jak przyszła, to powiedziała, wow, jak ty to zrobiłeś? A ja powiedziałem jej, magic. Jeszcze mnie się zapytała, kto mnie takich rzeczy nauczył? To jej powiedziałem, że tatuś. Mój tatuś tu przyjedzie, to jeszcze go te <laughs> dziewczyny, to jak tak będę go zachwalał, to jeszcze go porwą. To tak jak ta nauczycielka. Brawo, to cieszę się, że ten dach dobrze zrobili, bo przy tej drugiej ulewie już wiem, nie zaciekało, a troszkę się bałem, że znowu wam zaleje domek. Właścicielka się cieszy, że dom będzie zadbany, mniej pracy dla niej, a w przyszłości drożej wynajmie. Wiesz co, właśnie nie cieknie. To jest to, że ja też miałem obawy, nie? Ja się bałem, że po prostu no, że będzie dalej ta woda leciała, nie? Ja po prostu nie ufam filipińskim robotnikom. I tyle. Ale nie cieknie. Zrobili dobrze. Bardzo mnie to cieszy. A propos tego domku, no wiesz, no na pewno, wiesz, tam to jeszcze nie wszystko, bo my dopiero się tam rozkręcamy, troszeczkę pozmieniamy, tam porobimy, może jakieś szafeczki zobaczymy, nie? Co tam będzie nam potrzebne, więc troszeczkę się ten domek zmieni i tak będzie bardziej odremontowany, tak? Tylko że znowu jak my będziemy tam mieszkać rok, przypuśćmy, czy dwa, No to też zużyjemy ten domek, nie? Trochę się to wszystko pobrudzi, zniszczy, dzieciaki tu porysują, pomalują ściany czy coś, nie? No wiecie, jak to jest. No ale takie rzeczy, chociażby jak te drzwi czy coś, no to jest to restaurowane, ładniej to wygląda i na pewno potem jak będzie chciała wynająć, to ciutkę, ciutkę drożej wynajmie. <laughs> Przepraszam bardzo. Maria, wydaje mi się, że lepiej jakbyś już pokończył to, co jest najważniejsze i się wprowadził. A te drzwi to możesz sobie wykańczać, gdy już będziecie mieszkali. Będziesz na miejscu, nie będziesz tracił czasu na dojazdy, a Danika będzie mogła się spokojnie urządzać. Wiesz co? Też tak myślałem, wiesz, dopóki nie wziąłem się za szlifowanie tych pierwszych drzwi, nie? I to byłby bardzo, ale to bardzo zły pomysł, jakbyśmy się tam wprowadzili, kupili meble i ja bym zaczął szlifować te drzwi. I widzieliście, ile tam jest pyłu, nie? Tam te wszystkie ściany teraz są w pyle. To wszystko trzeba ogarnąć, posprzątać, nie? No, nie. Wiesz, inne rzeczy to możemy sobie robić, ale jak szlifowanie jakieś, to nie, to lepiej jak to zrobię teraz, nie? Bo potem te wszystkie rzeczy, które kupimy, wstawimy jakieś sofy czy coś, to wszystko to byłoby brudne w tym pyle, zaszłoby to. Duży generator dużo pali, wiesz co? Kup sobie inwertowy na Shopee 3800 W. Inwerterowy. 15-20 tysięcy, taki wystarczy spokojnie. ATS wpinasz 1200 i git, pozdrawiam z Cebu. Wiesz co, mało mi to mówi to ATS, co to jest, nie wiem, nie mam pojęcia. I nie wiem też, co to jest generator inwerterowy, <laughs> tak ci powiem szczerze. Po prostu się na tym nie znam. Ten generator na diesel, to on pali 500, za 500 peso na cały dzień, wiesz? Kiedyś po tajfunie Odette, jak ja kupiłem generator taki na benzynę, to był chyba 1200 W. Chodziło o to, żebyśmy mieli chociaż mogli wiatrak włączyć, nie? Żeby chłodniej było. Więc to było na benzynę 1200 W i ten kogut to mnie tak denerwuje, że zaraz pójdę mu chyba łeb kręcić. No. <laughs> No i nam palił za 500 peso też na dzień, nie? A na stacji benzynowej naprzeciwko nas oni mieli właśnie taki na diesel i on był 10-kilowatowy i też 500 peso. Tak wychodziło. Wiecie, ja tak powiedziałem o tym generatorze, żeby mi się przydał, bo ja tak już myślę do przodu, nie? Że jak już sobie działkę kupimy, się wyprowadzimy, że tam by mi się przydał. Nawet jakbyśmy tu kupili, to przecież mogę go przewieźć. A poza tym na pewno jak pobudujemy domek, to będę chciał założyć solary, nie? I generator jako zapasowe źródło energii. Że chyba w ogóle nawet bym się nie podpiął pod prąd ten filipiński. Nie chcę mieć z nimi nic do czynienia. Tu nic nie działa tak jak należy. Nie? Lepiej mieć wszystko swoje. Lepiej mieć swoją wodę, swój internet, tak jak Starlink, niezależny zupełnie od Filipin, nie? No i prąd swój. I wtedy macie święty spokój, bo jak będziecie polegać na prądzie z Filipin, to raz jest, raz go nie ma. Woda raz jest, raz jej nie ma. A internet działa, raz działa, <laughs> raz nie działa. To jest po prostu tragedia, nie? I nikt się tym tak bardzo nie przejmuje. Generalnie wszyscy mają to w 4 literach. Już się tak ludzie do tego przyzwyczaili. Te firmy, które dostarczają prąd tutaj na te poszczególne wyspy, nawet nie informują często, że będzie blackout, tylko po prostu siedzi się nagle boom. Jak jeszcze godzinę, dwie, trzy i włączą, to jest ok, ale jak włączą następnego dnia, a ty masz pomrożone rzeczy w zamrażalce. Na przykład. No takie wiecie, to jest... I gdzie ty pójdziesz z tym potem? Do tej firmy, która prąd dostarcza, że co, że ci się mrożonki wszystkie <laughs> rozpuściły. Oni powiedzą, co mnie to obchodzi. Powiedzą sorry. Sorry, sir. Wcale nie dziwię się Danice, że chce uczestniczyć w remoncie. Widocznie chce pomóc, żeby przyspieszyć robotę i szybciej tam zamieszkać, a roboty jeszcze sporo zostało. No już niedużo zostało teraz, Ewa, wiesz. No pewnie tak chce, nie? Ona to by się chciała jutro wprowadzić. No ale no mówię, muszę dokończyć tą kuchnię i bo powiedziałem wcześniej w filmie, tym, który oglądaliście 2 godziny temu, że jutro zajmę się tą kuchnią i tam ewentualnie jakieś poprawki, ale chyba zrobię tak, że zajmę się tą kuchnią, poprawki i posprzątamy to jutro, nie? A następnego dnia pojedziemy kupić wykładzinę i położymy. A trzeciego dnia Pojedziemy kupić meble. No, tak to wygląda. Zobaczymy, ile uda się jutro zrobić. Jutro Danika chce jechać, nie? A można wiedzieć, jak Marina robi te banany. Wiesz co, Magda, ona robi je z kasaby. Kasaba to jest takie warzywo, ono rośnie w Azji. Napiszę teraz, tutaj się wyświetli, jak się nazywa dokładnie to warzywo, to sobie zobaczysz. I ona to obiera, ściera, a potem kładzie to, ściska to, wiesz, pod jakim, zawija to w taki materiał pod drzewo i ściska to drzewo tak, żeby wycisnąć tam wszystkie te soki z tej kasaby, nie? Bo sama kasaba, z tego co ja przeczytałem przed chwilą, bo przeczytałem, czy ona jest dostępna w Europie. Nie, nie jest dostępna. Ona jest toksyczna, ona jest używana też do prania. Nie? Żeby ona nie była toksyczna, to to warzywo musi zostać ugotowane. Robią z tego mąkę. Nie? Więc... A jak to ona robi cały ten proces, no to ona to, mówię, suszy, znaczy wyciska. W sumie nawet nie wiem, co ona potem dalej z tym robi, że to takie lepkie jest. Muszę się jej zapytać. I wam powiem. No ale wygląda to tak jak mąka trochę, nie? Taka mniej zmielona. Żarciem Mariusz to chłop z rozumem chłopca. Jedź do syta, daleko nie zajedziesz z tego, będą problemy zdrowotne. Na to wychodzi, że właścicielka dba bardziej o ciebie niż Danika. O Jezu kochany. Ela, uważaj, co ty mówisz, bo Danika będzie cię z procy strzelać. Pani właścicielka tak dbająca o Maria musi być bardzo zdesperowaną kobietą. A może lubi sobie przynajmniej popatrzeć, jak on pędzlem wywija. I posapuje sobie przy tym. <laughs> Kurde, bo Jezu kochany. I wcale nie jestem zdziwiona. Danika wyobraźni nie ma. Kanapek nie zrobi, dzieciaka na kolanach w samochodzie wozi, Vanessa zaniedbuje. No widzicie, jeszcze mnie pani nauczycielka porwie. No, <clears throat> no wiecie.
Filipinki to bardzo silne dziewczyny są. Nie wiem, czy bym się dał w stanie, czy byłbym w stanie się obronić, jakby mnie tak napadła. No. Zwróć uwagę, że dużo jedzą poza domem. Zawsze jak gdzieś jadą, to jedzą. Nie tylko po Mariuszu widać, jak je. Wiecie co? Przez parę dni tam jeździłem, nic cholera nie zjadłem. Zjadłem śniadanie, potem wracałem do domu, to coś jadłem, tak. Przyniosła mi nauczycielka kawałek pizzy, rozumiesz, jakiś milkshake. A tutaj już jakie to obżarstwo, nie no. I jeszcze no, w domu zjadłem 2 kotlety. O Jezu. Pani Basiu, w Azji bardzo mało osób gotuje w domu. Tam wszyscy jedzą poza domem i są szczupli. Tam na ulicy jest bar przy barze. To się zgadzam. To jedzenie w tych karenderiach nie jest takie drogie. A Filipińczycy jedzą troszeczkę inaczej niż Europejczycy czy Polacy, tak? Bo na przykład my mamy jakiś tam kawałek mięsa, jakąś tam surówkę, ziemniaki na przykład, jakiś tam dodatek do tego, nie? Ale nasze główne danie to jest to mięso i surówka, tak? A na Filipinach to główne danie to jest ryż, a i kawałek mięsa. I naprawdę kawałeczek mięsa im wystarczy, nie? On sobie tam powącha, liźnie i tego ryżu się naje. I to tak wygląda, nie? Więc to jedzenie dla Filipińczyków jest tanie, jak pójdą do restauracji. Bo sobie zamówi na przykład jedną porcję za 40 czy za 50 peso. No to 50 peso to jest 3,5 złotego. Do tego sobie zamówi ryż za 15, czyli tam macie, nie wiem, no 5, za 5 złotych on sobie obiad zje. Tak? A ja już na przykład za 5 złotych nie zjem, tak? Bo on na przykład sobie jedną porcję zamówi, a ja 3. Tak? On sobie na przykład zamówi dwie porcje ryżu, no, albo jedną, ja pół, tak, tego ryżu mniej jem. No, ale zjem te 3 porcje jakoś tak. Jeszcze miejsce jest, żeby tam coś weszłoby tam, nie? <laughs> Kurczę. Jakoś tam super najedzony nie jestem, ale jest okej, nie? Tak chyba jak powinno być, nie? Może. Więc mnie to drożej kosztuje takie jedzenie w karenderiach. Dlatego podoba mi się opcja z tą restauracją tutaj za 200 peso, nie? Od osoby 14 zł jesz do oporu, nie?
W Polsce kiedyś było tanie jedzenie. Ciekawy jestem jak teraz. Tak jak rozmawiałem z patronami, to mi trochę mówili, że nie jest tak już tanie, jak było kiedyś, nie? Zapiekanki tam po 3,5 złotego, po 5 złotych. Jezu, takie zapiekanki polskie. O Jezu, kochany. Takie gdzieś z budy, gdzieś tam na dworcu, nie? Oj. Pyszne rzecz. No ale wspomnienie. Stary jestem. Ale nie wydaje mi się, żeby można było w Polsce za 5 zł obiad zjeść, co? Ale kiedyś można było zjeść, nie? Nie za 5 to nie, ale za 12 zł, nie? Za 10 zł. Już kurczę, nie pamiętam, ile na tych dworcach ja płaciłem, jak obiad sobie kupowałem czasami. Nie wiem, czy nie było coś 8 zł, 10 zł, coś takiego. Ja już nie pamiętam teraz. Albo 15. Ale kurczę, dobre to jedzenie było, nie? Polskie jedzenie jest bardzo dobre. No. I to każdy powie. Ludzie, którzy spróbowali polskiego jedzenia z innych tam narodowości, każdy zachwala, nie? Każdy mówi, że jest voila. Nic. Uciekam. Idę spać. Jest godzina druga pewnie. Patrzcie, a ja film nagrywam. Zaraz. Pociąć do trzeciej. Druga. Druga AM. Równo. Pociąć do trzeciej. Wyeksportować. Czwarta. Przed czwartą się położę. Zdróweczko dla Was. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia jutro, jak Bosia da. Buźka. Cześć.